Czy macierzyństwo jest dobrym momentem na to, żeby zacząć się zastanawiać nad biznesem, nad byciem przedsiębiorcą? I tak, i nie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Time for Business TV, czyli telewizja dla przedsiębiorczych kobiet i nie tylko. I dzisiaj temat, który myślę, że może być ciekawy dla wielu kobiet, ponieważ wiele, wiele z kobiet, które już są przedsiębiorcami, otworzyło swój biznes na przełomie swojego życia, jak urodziło dzieci. Więc ja sama jestem tego przykładem. Znam wiele kobiet, które zdecydowały się na własną działalność, jak urodziły dzieci. Czy warto rozpatrywać założenie firmy na urlopie macierzyńskim czy wychowawczym? Czy to Ty musisz sobie zadać to pytanie? Czy chcesz wracać do pracy na etacie? Często wpadamy w pułapkę myślenia, że jeżeli otworzę biznes, będę miała więcej czasu dla dzieci. I tak i nie. Na początku możesz go nie mieć. Na początku możesz być sfrustrowana właśnie tym, że musisz pracować jeszcze więcej, jeszcze ciężej i ponosisz ryzyko finansowe. Tak jest. Ale pamiętajcie, jest ta perspektywa, jeżeli ten biznes wyjdzie, będziesz niezależna finansowo, będziesz niezależna czasowo, czyli to Ty jesteś panią swojego czasu i nie będziesz się martwiła, że za parę lat nie wiesz, gdzie będziesz pracować, nie wiesz, co będziesz robiła, bo będziesz robiła swój biznes. Rodzimy dzieci, wychowujemy dzieci, zajmujemy się rodziną i to jest wszystko fajne. Natomiast pomyślmy też o sobie, pomyślmy o tym, co mogłybyśmy robić dzisiaj, żeby mieć też jutro. Czyli żebyśmy zarabiały pieniądze, żebyśmy były niezależne finansowo, bo to jest naprawdę duży komfort. Wychowanie dzieci to jest etap. I ja uważam, że naprawdę trzeba traktować to jak etap. Jeżeli czujesz, że musisz się poświęcić absolutnie dziecku, nie bierz pod uwagę wejścia na tą drogę przedsiębiorczości, ponieważ na pewno tego czasu będziesz miała mniej. Ale jeżeli czujesz, że możesz to pogodzić, czyli wiesz, że masz dziecko, które śpi parę godzin dziennie lub masz do pomocy mamę, tatę, nie wiem, kogoś z rodziny i możesz sobie to zorganizować, po prostu zacznij to robić. Na pewno ten moment, jeżeli chcesz otworzyć swój biznes, można wykorzystać do tego, żeby przygotować się do prowadzenia własnej działalności. Przede wszystkim musisz zrobić sobie bilans, czy ja zawsze mówię tych strat i korzyści, czy ta droga przedsiębiorczości jest dla Ciebie. Bo nie możemy mówić wszystkim, otwórzcie biznes, bo po urodzeniu dzieci nie wracajcie na etaty, bo tak nie jest po prostu. Ludzie dobrze się niektórzy czują pracując na etacie, a niektórzy świetnie się sprawdzają jako przedsiębiorcy, chociaż czasami wcześniej nie wiedzieli, że będą przedsiębiorcami. To jest przykład mój. Ja nie wiedziałam, że będę przedsiębiorcą i że się tak będę w tej materii realizować. Czy to jest przedsiębiorczość? Czy to jest samorozwój? Jeżeli chcesz wrócić do pracy na etacie, zastanów się, co chcesz robić potem. Czy to nie może być czas na to, żebyś się czegoś jeszcze więcej nauczyła? Do tego zachęcam. Mówię do dziewczyn, które chcą otworzyć biznes, mówię im, jak to zrobić. Jeżeli Ty nie chcesz otworzyć biznesu, to zacznij myśleć o samorozwoju. Skończenie teraz studiów czy jakiejś szkoły nie daje Ci przewagi konkurencyjnej już na rynku. Trzeba się rozwijać, bo rynek jest ogromnie zmienny, bardzo szybki i uważam, że ten etap swojego życia, ten etap urlopu macierzyńskiego, wychowawczego dziewczyny wykorzystajcie, bo on szybko minie I wracamy na rynek i musimy się z tym zmierzyć. Kreując pomysł na biznes, zastanawiając się nad pomysłem na biznes, nie bierzcie pod uwagę tylko kategorii dla dzieci, dlatego że urodziłyście dzieci, dlatego że wydaje Wam się, że czujecie ten biznes. Nie zawsze to, że jesteście dobrymi matkami, nie zawsze to, że czujecie, że znacie tą kategorię, jest jednoznaczne. Bardzo dużo kobiet, które urodziły dzieci, zakładają biznesy, które niestety potem szybko padają. Jest wiele firm, które możesz prowadzić w domu, które nie wymaga od Ciebie wielkich inwestycji, ale konceptu. Internet daje nam teraz ogromne możliwości. Możesz pracować zdalnie, możesz pisać, możesz robić grafikę, możesz być ekspertem w jakiejś dziedzinie, ale to wszystko wymaga samorozwoju, wszystko wymaga nauki, wszystko wymaga specjalizacji. Więc dlatego o tym mówię, że ucz się, patrz, co się dzieje na rynku, żebyś po wyjściu już, znaczy po skończeniu urlopu macierzyńskiego czy wychowawczego miała przyszłość. Więc po pierwsze, zróbcie sobie bilans, po drugie, zastanówcie się, jaka kategoria biznesu by Was interesowała, czy to są Wasze ścisłe jakieś zainteresowania, czy jest jakaś kategoria, która Was interesuje, czy kategoria, która się aktualnie bardzo dynamicznie rozwija, czy jest to kategoria perspektywiczna, którą widziałaś za granicą. W ten sposób myślcie nad pomysłami, w ten sposób kreujcie swoje pomysły na biznes, patrząc na rynek bardzo szeroko. Badając rynek, badając już nawet Twój koncept na biznes, musisz wiele rzeczy sprawdzić. Tak jak mówiłam, konkurencję, cenę, otoczenie, wszystko, co się dzieje wokół tego, ile te firmy są na rynku, co one oferują, jak one się pozycjonują. I zobaczysz, jak będziesz analizowała, to będziesz widziała, czy tracisz pasję do tego, czy już się zaczynasz wkręcać. Ja się ciągle wkręcałam. Ja wiedziałam, że mi się to nie zatrzyma. Ja już na etapie założenia mojego biznesu i potem sprzedawania konceptu dalej, czyli szłam do prasy, mówiłam o moim koncepcie, ja byłam ciągle nakręcona. Jak czujesz to, rób to. Nie daj sobie powiedzieć, że czegoś nie zrobisz, tylko Ty możesz powiedzieć, że czegoś nie zrobisz, tylko Ty sama, tak? Ty jesteś odpowiedzialna za swój samorozwój i za to, co będziesz w życiu robić. Więc jeżeli czujesz drive'a, jeżeli czujesz to, że to Cię kręci, rób to. Rób to, nie święci garki lepią. My, kobiety, też potrafimy robić biznesy, świetnie się w tym sprawdzamy, natomiast musicie zacząć robić. Żeby coś zrobić, trzeba zacząć robić. Przygotować się, analizować, być merytorycznym. Tego rynek wymaga. Nie oszukasz rynku, nie oszukasz klienta, nie oszukasz siebie. Mówiąc tylko, że zrobię coś, zrobiłabym coś, zacznij to robić. Dzieci dziećmi, rodzina rodziną, natomiast Ty jesteś ważną osobą, Ty musisz o siebie dbać i Ty musisz dbać o swoją przyszłość. Serdecznie zachęcam.